Krótkie pytanie jeszcze o jeziora, czyli w tym roku sezon zostanie wydłużony o 2 miesiące, o maj i o październik, czy tylko o maj?
Zobaczymy. Znaczy, analizujemy w tej chwili.
Czyli na razie prawdopodobnie od maja, tak?
Wydłużony na pewno startujemy od 1 maja. Zastanawiamy się wobec no, kwoty tutaj wyliczenia ze strony kopalni, zastanawiamy się, czy będzie wydłużony o październik. Bo może być taka sytuacja, że zmienią się relacje właścicielskie w kopalni. Więc rozważamy, żeby to było do 30 września. Poprzedni sezon pokazał, że we wrześniu tak naprawdę z jeziora korzystali wyłącznie żeglarze. No, warunki pogodowe u nas klimatyczne nie są takie, żeby mogły korzystać osoby chcące no, zażywać kąpieli, więc mamy propozycję wstępną do 31 października. Jeszcze to analizujemy i być może, natomiast 1 maja zdecydowanie startujemy miesiąc wcześniej. Stąd też taki pośpiech na przykład z kwestią przygotowania piasku i rozplantowania jego. Łącznie plaża będzie dłuższa, kilometr 900 metrów dłuższa, będzie kilometr 600 metrów liczyła plaża. No będzie, myślę, to jedna z większych plaż na Podkarpaciu, jeśli tak.
Czy tych miejsc gastronomicznych będzie więcej w tym roku, czy mniej?
Nie, nie będzie więcej. Po analizie z ubiegłego roku stwierdziliśmy, że nie będziemy zwiększać tytułem próby i też analiz, ponieważ po to powołałem zarządzeniem komisję do spraw jeziora. W jej składzie są przedstawiciele żeglarstwa, WOPR-u, LOK-u, a więc wszystkich beneficjentów, tak naprawdę nawet Polskiego Związku Wędkarskiego, TKKF-u, PTTK-u, nawet Polskiego Związku Wędkarskiego, który dzisiaj nie może korzystać z tego akwenu, bo kopalnia nie dopuszcza możliwości wędkowania poza takimi zawodami, nazwijmy to, kontrolowanymi. I w wyniku analizy na komisji bardzo mocno się pracami, głosami osób związanych z tą komisją podpieram. Była argumentacja taka, że żeby nie zwiększać w tym roku, przeanalizować, ponieważ w ubiegłym roku mieliśmy do czynienia z sytuacjami, że no nie chcieliśmy w trakcie sezonu komuś zamykać działalności, ale nie wszyscy handlowcy wywiązali się z opłat, które sobie sami wylicytowali. No, przecież myśmy nie narzucili tych opłat, był przetarg i startujący przedsiębiorcy sami wzajemnie się podkręcali, nakręcali i sobie takie kwoty. Więc ten przetarg, który teraz będzie w marcu,
Czyli prosimy później o jakieś umorzenie tych płatności.
nie wchodzą w rachowę, nie ma takiej możliwości. Dodatkowo specyfikacja przetargu oznacza, że żaden z handlowców, który w ubiegłym roku nie wywiązał się z umowy przewidującej wpłatę określonej kwoty, którą sobie wylicytował, nie ma prawa przystąpić do przetargu.
Ponieważ, no przepraszam, no, tolerowalibyśmy oszukiwanie siebie wzajemnie. Natomiast osoba, która nie uregulowała, no będzie to ta należność na pewno zwindykowana, ściągnięta, ponieważ wydaje mi się, przepisy są jednakowe dla wszystkich. Tegoroczna specyfikacja, jeśli dojdziemy do porozumienia z Polskim Radiem i byłby akcent związany ze sztandarowym przedsięwzięciem programowym w okresie wakacji, a więc Lato z Radiem, to wówczas rozważamy, że no, będzie jeden z dni wyłączonych dla gastronomii, bo tak przewiduje umowa między Polskim Radiem a samorządem. Natomiast no, będziemy Państwa informować, ponieważ prowadzimy rozmowy, jak to się zakończy.
W ilu przypadkach był problem z tymi płatnościami? W ilu przypadkach był problem z tymi płatnościami?
Jeszcze raz? W dwóch czy? W dwóch chyba.
Nawet
No, znaczy, tak naprawdę no, nie jesteśmy przygotowani, ponieważ analizują to osoby zajmujące się windykacją należności w mieście. Natomiast to nie jest przypadek, który powoduje, że tak jak było 9 podmiotów czy 11 z wodnymi, że te podmioty się nie wywiązały. W tej chwili przewidujemy taką samą liczbę miejsc jak w roku ubiegłym. Oprócz tego również chcemy jako miasto, ponieważ będzie dłuższa plaża, będzie więcej to i kontenerowych ubikacji, takich elementów, no nazwijmy to, dbających o bezpieczeństwo, będzie większa plaża, więc również komisja wyszła na stanowisko, jak z tymi opłatami wyszło?
6 zł.
6 zł będzie opłata, nie 5 zł i 3 zł dla motocykli, to co w trakcie sezonu wprowadziliśmy i to będzie zarządzeniem czy regulaminem uregulowane. No i chyba tyle. No i jest, tak jak mówiłem, szereg imprez. Przewidujemy 23 czerwca pierwszy maraton wokół Jeziora Tarnobrzeskiego, więc w samej
Nie zmieniać opłaty.
formie i będzie to impreza wpisana do kalendarza PEZLA. Rozważamy również organizowanie półmaratonu lub maratonu pływackiego.
A niepełnosprawni?
Przewidujemy zjazdy dla osób niepełnosprawnych.
No nie, chodzi mi o kwestię opłaty, bo w zeszłym roku chyba wynikło po jakimś tam czasie uruchomienia tego zalewu, że niepełnosprawni tłumaczyli, że w Europie generalnie osoby niepełnosprawne mają darmową możliwość korzystania z plaży i tak dalej, i tak dalej. Ja nie wiem, powiedzmy, jak tutaj zostało rozwiązane, bo pamiętam...
Znaczy no było tak rozwiązane, że wprowadziliśmy ten bezpłatny, tak.
Czyli bezpłatnie, tak?
A mówimy o jakiej niepełnosprawności?
O wjeździe.
Ale przepraszam bardzo, mówimy o jakiej niepełnosprawności?
No jeżeli jedzie samochód na przykład z kierowcą, ze znaczkiem, że ma znaczek niepełnosprawny,
Panie?
W środku pięciu.
trudno wylegitymować, czy pan jest niepełnosprawny, czy pożyczy samochód. Znaczy, bo to jest globalny problem, prawda?
Pięciu sprawnych w środku.
Ja myślę, że tutaj rozsądek wygra po prostu.
No ja
Rozsądek ładnie.
Rozsądek, tak.
myślę, że to trzeba rozsądnie, bo ja rozumiem, że na przykład jeśli ktoś się znajduje i wjeżdża jako osoba niepełnosprawna, to rozumiem, że to jest osoba mająca problemy ruchowe, bo takie powinno być założenie.
Tak, tak, nie, ja mówię o ruchowych, że jest tam wózek inwalidzki w tym samochodzie i...
Natomiast no jeśli słyszymy o... A, dobrze.
Mhm.
Jakie jest zainteresowanie hotelem nad Wisłą?
Więc rozsądek.